Astma burzowa. Rzadka, ale niezwykle niebezpieczna. Czy wiesz, że burze mogą wywoływać poważne i zagrażające życiu problemy z oddychaniem? W dwa tysiące szesnastym roku australijskie miasto Melbourne doświadczyło rekordowej liczby pacjentów z objawami astmy burzowej. Zanotowano sześćset siedemdziesięciodwuprocentowy wzrost nagłych przypadków zaburzeń oddychania. Tysiące osób wymagało hospitalizacji, a dziesięciu pacjentów zmarło. Jakie są przyczyny astmy burzowej? Silny wiatr towarzyszący burzy porywa cząsteczki pyłku i inne alergeny, a następnie unosi je do nieba. W chmurach wchodzą one w kontakt z wodą, na skutek czego pękają i uwalniają malutkie cząsteczki, które są w stanie dotrzeć o wiele dalej w głąb płuc niż zwykły pyłek. Jest to szczególnie niebezpieczne w przypadku osób cierpiących na astmę i katar sienny. Jeśli to tylko możliwe, zostań w domu podczas burzowych dni, podczas których notuje się wysoki poziom pyłków w powietrzu. Pamiętaj także, aby codziennie stosować leki zapobiegające napadom astmy oraz zawsze mieć pod ręką inhalator łagodzący ataki choroby. euroClinix, Twoja przychodnia i apteka internetowa.